Weź na drogę. Nie troszczcie się zbytnio o jutro. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie troszczcie się zbytnio o jutro, bo jutrzejszy dzień sam o siebie troszczyć się będzie. Dosyć ma dzień swojej biedy. To chyba jedno z najtrudniejszych zaleceń Jezusa. Bo któż z nas nie martwi się o jutro? Ludzie planują, ubezpieczają się, tworzą fundusze awaryjne. I to jest potrzebne, ale problem zaczyna się wtedy, gdy troska o przyszłość zamienia się w lęk, który zabiera pokój i radość chwili obecnej. Dzisiejszy świat żyje w nieustannym napięciu. Kryzysy gospodarcze, wojny, inflacja, zagrożenia klimatyczne i kto wie co tam jeszcze. To wszystko sprawia, że w sercach rodzi się strach, który ich stopniowo, ale konsekwentnie wyniszcza. Dlatego Jezus mówi: dosyć ma dzień swojej biedy. Innymi słowy, żyj dzisiaj, ufaj dzisiaj. Nie chodzi o to, by żyć lekkomyślnie. To oznacza, by umieć być zakorzenionym w Bożej Opatrzności. Święta Faustyna w dzienniczku zapisała słowa Jezusa: nie lękaj się niczego, bądź wierna aż do końca. Wierność moja cię wzmocni. I to jest sedno. Bóg jest wierny każdego dnia. To dotyczy także przyszłości. Popatrzmy na nasze życie. Ile razy zamartwialiśmy się sprawami, które ostatecznie w ogóle się nie wydarzyły? A tak wiele nas to kosztowało, nawet zdrowia. Poza tym tak wiele energii tracimy na budowanie czarnych scenariuszy. Po co? Przecież Jezus mówi: ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. A więc także jutro. Dlatego chrześcijanin nie powinien żyć na kredyt strachu. Jego życie powinno być przepełnione nadzieją. Bo nawet jeśli jutrzejszy dzień przyniesie trud, jesteśmy w stanie pokonać go razem z Bogiem. A to zmienia wszystko.